Cześć kochani! Bardzo się cieszę, że mogę się znów z Wami zobaczyć na kanale ePrezenty. Z pewnością wiecie, że dla każdego z nas dzień urodzin to najbardziej wyjątkowy dzień w roku. Dlatego dziś chciałabym Wam pomóc i podsunąć kilka pomysłów na prezent urodzinowy z okazji 30. urodzin dla kobiety. Dobry początek dnia to sukces. Dlatego chcę Wam zaprezentować teraz śniadaniowy stolik. Wygrawerujemy na nim imię jubilatki oraz dowolną dedykację. Kolejnym prezentem będzie elegancka karafka z napisem Jak kochać to księcia, jak kraść to miliony. Grawer możemy oczywiście w dowolny sposób zmienić. Taki prezent z pewnością spodoba się jubilatce. Ostatni prezent to typowy klasyk. Komplet złotej biżuterii. Mamy tutaj złoty łańcuszek i zawieszkę w kształcie serca. Wszystko zamknięte w brązowym pudełeczku. Wewnątrz znajduje się laminowana tabliczka z Twoimi życzeniami oraz podpisem. Dziś to już wszystko. Mam nadzieję, że coś przykuło Twoją uwagę. Widzimy się już niedługo. Pamiętaj o tym, że linki do produktów znajdują się zawsze w opisie filmu na dole. Subskrybuj nasz kanał, daj łapkę w górę. Do zobaczenia!